Cześć, witam serdecznie. Mamy październik, niedługo noce będą coraz chłodniejsze. Pamiętajcie o swoich akumulatorach. Pokażę Ci, jak błyskawicznie możesz sprawdzić kondycję Twojego akumulatora w samochodzie za pomocą tego prostego narzędzia, czyli multimetru. Zacznij od ustawienia multimetru na dwadzieścia woltów w skali D C. Sondy też muszą być na swoich miejscach. Czarna w porcie oznaczonym jako C O M, czerwona w porcie volt, ohm, miliamper. Teraz czas na akumulator. Otwórz maskę i zlokalizuj akumulator. Najpierw podepnij czarną sondę do minusowego bieguna, a potem czerwoną do plusowego. Odczytaj wartość na wyświetlaczu. Jeśli widzisz coś poniżej dwanaście przecinek cztery wolta, to niestety Twój akumulator może nie być w najlepszej formie. Możesz spróbować go naładować, ale jeśli to nie pomoże, będziesz musiał pomyśleć o wymianie. Jeśli wartość jest powyżej dwanaście przecinek cztery wolta, gratulacje, jesteś gotowy na zimę. Ale pamiętaj, regularne sprawdzanie pozwoli Ci uniknąć niespodzianek. Pamiętaj, lepiej dmuchać na zimne. A jeżeli spodobał Ci się filmik, obserwuj, komentuj, udostępniaj.